Okej, witam wszystkich na kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie trzydniowa wyprawa. Jestem właśnie na stacji Zajezierce razem z moim bratem. <laughs> Tak, pokaż się ładnie Państwu. <laughs> No. <laughs> Przed nami trzydniowa wyprawa, podczas której zamierzamy finalnie dojść, no i tu właśnie zobaczymy albo do Gródka, albo do Walił, albo może nawet uda nam się do Leszczan, do monoteistycznej świątyni świata. No cóż, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Na razie jest godzina wpół do siódmej, jest piątek. Tymi torami zamierzamy iść dalej. A przy okazji kombinujemy znaleźć sobie jakiś nocleg. Korzystając z okazji, sprawdzimy, jak wygląda wnętrze tego pomieszczenia. Tu kiedyś była chyba poczekalnia. A jak widać, niewiele z tego już zostało. Zaraz podejdziemy jeszcze od drugiej strony. <clears throat> Okej. Tu wyglądało na to, że to powinna być część biletowa. No, komuś się chyba miedź spodobała. Kraty jakimś cudem nie wydrapane. A tutaj co mamy? O, tu mamy jakiś schowek. Dobra, idziemy dalej. Trzeba znaleźć nocleg. Przed nami bardzo ładne rozlewisko. Nie wiem, czy słychać na filmiku, ale bardzo ładnie żaby kumkają. Cały czas idziemy torami kolejowymi i w sumie trochę się nie spodziewałem, że będą takie fajne widoki. A przed nami już niedługo stacja Żednia. Kolejne fajne jeziorko. Słońce już zachodzi, więc będziemy musieli poszukać jakiegoś noclegu. Nad tym jeziorkiem to może nie, ale może gdzieś w pobliżu. Dobra, szukamy dalej.
Dobra, jest godzina 20:24. Słońce już powoli zachodzi. Wygląda na to, że nie uda nam się dojść do Żedni. Tak więc będziemy musieli kombinować coś tutaj. Na szczęście udało nam się znaleźć całkiem fajną ambonkę. I jak dobrze pójdzie, to będziemy mieli gdzie nocować. No, miejmy nadzieję, że żadna banda dzików tu nie przyjedzie, nie zrobi nam burdy. Bo musicie wiedzieć, że tutaj trochę ich jest. Na przykład tutaj. Na przykład tutaj. Widać, że ziemia jest rozryta, także trochę tych milusińskich mamy. Przed chwilą z naszego nosa uciekła sarna. Niestety nie udało nam się tego zawrzeć na filmie. Nasz biwak prawie gotowy. Utkwiliśmy w lesie obok tej wieży widokowej. Tutaj mamy namiot. Tam mamy tarpa. A tutaj rozpaliliśmy sobie ognisko. I pierwsza kiełbaska już się piecze. No dobra, jestem już w namiocie. Kończy się kolejny dzień. Czy kolejny pierwszy dzień naszej wyprawy. No, na razie poszło całkiem gładko. Mam nadzieję, że się wyśpię. Do zobaczenia jutro.
Sobotni poranek przywitał nas dosyć chłodno. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Całą noc padało, więc jest trochę mokro. Ja mam względnie sucho, ale podejrzewam, że następna noc już będzie gorsza, bo po złożeniu namiotu wszystko będzie mokre. No nic. Wstajemy, robimy jakieś śniadanie i lecimy dalej.
Moja kamerka chwilowo się ładuje, więc postanowiłem skorzystać z telefonu. No i proszę bardzo. Tutaj mamy taki ładny chwast, który każdy z nas wyrzuca. Każdy z Was zapewne go kojarzy. Jest to pokrzywa. Zamierzam się trochę przejść, zebrać jej i wpierdzielić sobie do kubka. Pokrzywa, oprócz tego, że jest chwastem, ma dużo takich właściwości witalnych. Dlatego dzisiaj zrobię sobie z tym herbatę. Zobaczymy, jak będzie smakować świeża. Kiedyś próbowałem suszonej, to smakuje dziwnie, ale można pić. A dzisiaj spróbujemy w ten sposób. Ok, mój napar z pokrzywy jest już gotowy.
Zalałem go gorącą wodą. Trzeba tego trochę w sumie wyrzucić. Już z tym nie będę walczył. No i cóż, mamy nasz napar. Wygląda trochę jak herbata. Smakuje.
Herbata z pokrzywy.
<laughs> Tak, dokładnie. Tak jak Piotrek mówi, jak herbata z pokrzywy. Nie, tak poważnie to smakuje całkiem nieźle. Nie jest to co prawda herbata Golden Assam, czy kurde jakieś, nie wiem, Lipton czy Earl Grey, czy coś. Ale całkiem, całkiem nieźle wchodzi, można się przyzwyczaić. No cóż, tutaj palimy ostatnie kiełbachy na drogę i za pół godziny zaraz ruszamy. Okej, nasz obóz jest już zwinięty. Tutaj było moje miejsce, właściwie to jest jedyny ślad tego, że tu byłem po moim namiocie. Wszystko mamy zwinięte, nie było tu żadnego ogniska, spójrzcie tylko, to dziki poryły. <clears throat> No i czas ruszać w kierunku jakiegoś źródła wody. Wyszliśmy na taką górę krzyży. Znajduje się tutaj tablica upamiętniająca w hołdzie bohaterom Powstania Styczniowego. A my kierujemy się w tamtą stronę do naszego ukochanego jeziorka. Doszliśmy do punktu czerpania wody, który okazał się całkiem fajnym jeziorkiem. Bardzo przyjemnym. Ja ten teren trochę kojarzę, bo kiedyś byliśmy tu z rodzinką, ale nie spodziewałem się, że to jest właśnie to miejsce. Zaraz krzaki nam odsłonią. Jeziorko jest naprawdę niesamowite. W ogóle jest to teren z tamtej strony szczególnie zabagniony. Dużo tam bobrów się kręci, bo widziałem poprzegryzane pnie. No a my właśnie zaraz zapniemy trochę wody do filtracji i śmigamy dalej. Ok, mamy nasze źródło wody. Tu już mamy jedną buteleczkę wody czystej, odfiltrowanej. A tutaj mamy taki specjalny wynalazek, który nakręcamy na peta i będziemy przebijać. To była woda brana prosto z rzeki.
Dzięki temu filtrowi, jak widzicie, ta woda tutaj, może nie ma tu większej różnicy widocznej na filmie, ale musicie nam wierzyć, że ta woda tutaj jest już czysta. I tą wodę na dole po napełnieniu można już pić. W trakcie naszej podróży, idąc przez las, trafiliśmy na taki oto krzyż prawosławny. Z tego co dobrze widzę na murze, prawdopodobnie chodzi o jakiegoś, nie wiem, rosyjskiego żołnierza. Być może jest to starocerkiewnosłowiańskim, ale nie jestem pewien. Gdybyśmy nie mieli gdzie przekimać, to tutaj mamy taki oto ambitny tunelik. Nie wiem właściwie do czego on tu służył, ale w ostateczności całkiem niezła miejscówka. Dobra, lecimy. Wpakowaliśmy się na jakąś starą ścieżkę torów. Jak widać, mamy trochę przeszkód do pokonania, ale postanowiliśmy sprawdzić, co jest na końcu tych torów, bo podobno ta ścieżka niedługo się kończy. Zobaczymy, czy jest tam jakaś opuszczona stacja kolejowa, czy po prostu koniec. Nie ryzykujesz, nie masz. No i proszę bardzo, doszliśmy do jakiejś starej bramy, za którą nie wiadomo co jest. Są za to drut kolczasty i wysokie ogrodzenie. Być może to jest teren rozłogów, a może to jest jakaś tajna fabryka broni. Niestety nie wiemy. No cóż, trzeba będzie chyba zawrócić. Puszczamy sklep spożywczy w miejscowości Waliły Stacja. Jest cholerny deszcz. Jest cholernie zimno. Chłodno i do domu daleko. Przed nami jeszcze jakieś 13 km. Uzupełniliśmy trochę zapasy. I teraz kierujemy się w kierunku Piłatowszczyzny, a potem już docelowo w stronę naszych Leszczan.
No, w końcu dotarliśmy. Udało nam się znaleźć starą stodołę. Co prawda powoli rozpalamy ognisko. Mamy już rozbite nasze mini obozowiska. Mamy trochę drewienka na zapas. Ale oczywiście nie zmienia to faktu, że jesteśmy zziębnięci, przemoczeni. Przez ostatnie 3 godziny lało. I właściwie to chcemy tylko spróbować rozdmuchać to ognisko. No cóż, ten dzień był trudny, szczególnie jego druga część, ponieważ szliśmy 14 km piechotą w ulewnym deszczu, praktycznie nie zatrzymując się. No ale mam nadzieję, że teraz przynajmniej uda nam się odpocząć. Tą stodołę możecie znać z poprzedniego mojego filmiku, na którym odwiedzałem osadę Wierszalin. To jest dokładnie ta stodoła. Tym razem używałem jej jako schronienia, ponieważ na zewnątrz pada deszcz cały czas.
O, i tak kończy się sobota. Kolejny nocleg. Na razie mamy gdzie spać, mamy stodołę, nie mamy wiatru. Jest dobrze. Teraz pytanie, czy się wyśpimy, czy nikt nas w nocy nie znajdzie. Ale na razie namiocik przygotowany. Lecę spać. Jutro ostatni dzień. Dzisiaj ostatni dzień naszej wędrówki. Jest godzina prawdopodobnie 8. Zresztą zobaczymy. Jest godzina 8:29, czyli czas najwyższy wstawać. Wczoraj byliśmy cali przemoczeni, ale udało nam się rozpalić ognisko. Także część ubrań posuszyliśmy. Zaraz coś jemy, składamy się. No i cóż, w drogę wracamy do Walił. Nogi trochę bolą, ale jeszcze nie aż tak strasznie. Stodoła okazała się świetnym miejscem. Bardzo fajnie tutaj się spało. Nic nie wiało za bardzo. Więc rewelacja. Warto było iść 3 godziny w ulewnym deszczu. Ta noc była zdecydowanie lepsza od poprzedniej. Jednak wciąż mamy mokre ubrania. Tak więc musimy je trochę wysuszyć. Ale myślę, że to już najmniejszy problem.
Skończyliśmy już jeść, także zbieramy się. Jesteśmy już prawie spakowani. Właściwie już jesteśmy spakowani, ale postanowiliśmy jeszcze raz odwiedzić słynne miejsce mocy, czyli monoteistyczną świątynię świata. Wygląda ona bardzo ciekawie. Na jednym filmiku już to przedstawiałem. Dzisiaj chciałem tylko po prostu przypomnieć, że jest to naprawdę świetne miejsce. Trochę schowane w lesie, to fakt. Trochę czasami trzeba poszukać, trochę wariuje GPS, ale no miejsce jest niesamowite. I cóż, i tak kończy się nasza wyprawa. Wczorajszy dzień porządnie dał nam w kość. Przedwczorajszy sprawił, że zamoczył nam się namiot. Wczorajszy z kolei sprawił, że my się przemoczyliśmy. No i jakoś dotrwaliśmy tego trzeciego dnia. Przeżyliśmy <clears throat> dwie noce. Aczkolwiek bardzo pomocna była wczorajsza stodoła, która nas ochroniła od wiatru, pozwoliła nam rozpalić ognisko i trochę się nagrzać. Dzięki wszystkim za oglądanie. My wracamy do domu. Już raczej nic ciekawego tam nie będzie. I oczywiście jak chcecie, subskrybujcie, nie to nie. Ja tam nikogo nie namawiam. Pozdro, trzymajcie się.